Myślę, że wyrażę tu uczucia wszystkich, jak powiem, że to jest cudowne, że mieliśmy to szczęście się wszyscy kiedyś spotkać i ciągle chcemy się spotykać. Poza tym powiem tak, harcerstwo miało chyba wpływ na nasze życie osobiste. Tutaj jest jedno małżeństwo. Ty też się poznałeś z pierwszą żoną, nie? Na obozie.
Ale nie na casie. Nie, myśmy już byli instruktorami.
Nie, ale tak. Natomiast ja mojego męża, z którym mam trójkę dzieci, poznałam na casie. A potem spotkaliśmy się po trzech latach na P Z H S-ie i tak się to potoczyło, czyli gdyby nie harcerstwo, to ja bym go nigdy nie spotkała, bo on był z Łańcuta. Także to naprawdę w jakiś sposób harcerstwo nas ukształtowało i ułożyło nam życie. Przez przypadek, ale przypadki są
Nic się nie
Pamięta...
znaczące.
dzieje, nic się nie dzieje przypadkiem, Bańka.
A.
Pamiętacie? Blask ognia jest zawsze kulą, choćby najwyższy był płomień. Do ognia ćmy się tulą i opadają zgubione. Cisza, jak wata w uszach, od świata nas odgradza i nikt się nie śmie poruszać. Tak wielka jest nocy władza. Lecz oczy patrzą prosto i nikt nie spuszcza powiek. Z ognia rodzi się dobro. Naprzeciw siedzi człowiek.